Cześć, jesteś na kanale Quality Quest. Dzisiaj próbujemy różne smaki, ostre, słodkie, zależy, jakieś nowe smaki. Próbujemy w tej chwili taką chyba koreańską zupkę ramen o smaku ostrego kurczaka i limonki. Napiszcie w komentarzu, próbowaliście ją, bo ja nigdy nie jadłam, ale słyszałam, że jest bardzo ostry. Ja w ogóle nie lubię ostry, ale zobaczymy. Okej, mamy gotowy już ten ramen, ale też mam jeszcze od razu przygotowany taki jogurt mango marakuja. Od razu spróbujemy, jeżeli poczujemy smak, bo czuję, że to będzie naprawdę ostro. O, ja się boję naprawdę. Może mi jakąś widelec też, co? Okej, wzięłam sobie widelec, bo tymi pałkami ja nie potrafię zjeść takie coś. Chyba za dużo wzięłam. Ty, ale ono nawet pachnie ostro. Masakra! A to ostre. Kto takie je coś? <gasps> Ja wam mówię. I to był najłatwiejszy, nie super ostry jakiś, jakaś jedynka, nie wiem jak tam ono się liczy, ale był to najsłabszy. <gasps> To będzie, o ja! Jogurt dobry. Potem to chyba wszystko będzie dobre. Mi się wydaje, że zaraz mi łzy pójdą. Uff. Napiszcie w komentarzu, spróbowaliśmy taki ostry, czy nie? Ja to więcej. Ale w sumie jakby chcieliście, mogę spróbować inne, ostrzejsze smaki. Jejku. Tutaj mamy Pringles o smaku kwaśnej śmietany. Ostre. No nie wiem. Smak kwaśnej śmietany już mi nie zapowiada, ale zobaczymy. Ale może ostro będzie i nie będzie tak tego odczuwane. Jejku, jest. Dobra, no i zwykle Pringlesy.
Co ja mogę powiedzieć? Kwaśnej śmietany prawie nie czuć. Czuć tylko ostre. Taki na początku posmak jest, ale dla tych, które piją piwko czy coś, w sumie mogę pasować. To jest super. Troszeczkę ostre, ale nie tak zbyt. Tu jest dwa takie napoje wzięłam. Kaktus melon. Także pitahaya, liczy i mięta. Jejku, nie lubię żadnych takich smaków, ale spróbujemy. Próbujemy pierwsze kaktus i melon. Napiszcie, lubicie takie egzotyczne smaki, czy jak? Bo ja to nie za bardzo. Ja wolę takie zwykłe, które znam. Wiśnia, jabłko i tyle. Ale zobaczymy. Okej. Taki kolor trochę... Co ja mogę powiedzieć? Melon czuć, kaktus czuć. Nie jest bardzo ohydny czy coś. Na spróbowanie troszeczkę się napić, ok. Ale żeby ja tak mogłam wypić na przykład taką pół litrę wziąć, no nie. Ale nie jest tak złe, jakbym mogłam pomyśleć o tym. Okej, ale posmak jest masakra. Tu mam pitahaya, liczy mięta. Jak jest mięta, to już będzie takie, wiecie, ale lecimy. Nie chcę się otworzyć. Jakiś taki kolor. Chyba jakichś soków tutaj nadała, ale to może dlatego. Okej, próbujemy. Pachnie trochę dziwnie naprawdę. A ten? Nie no, ten lepiej pachnie jak ten.
Masakra. Ohydne. Kto to kupuje? Nie kupujcie takiego czegoś. Ja nawet nie mogę napisać, co to jest za smak. Mięta wszystko przebija. Posmak mięty całej. Na początku czuć, to może na pewno liczy czy coś, no nie wiem. Nie. To jest masakra. Mam jeszcze taki jogurt, jak odczuwałam na spróbowanie, bo taki dziwny dla mnie smak, coffee i jogurt. Kawowy jogurt. Kawa, jogurt. Ja lubię kawę, ja lubię jogurt, ale osobno. Zobaczymy, jak to smakuje w połączeniu razem. Kolor jak niby jakaś gorąca czekolada. Pachnie zepsutym jogurtem. <laughs> Naprawdę. Okej. Posmak taki pokawowy, no ale ja myślałam, że to będzie jakieś takie bardzo ohydne, a to jest bardzo dobre. Chociaż mi wydaje się, że po tym chińskiej zupce to mi wszystko będzie dobre już. Nie, ten jogurt może być. Chociaż sobie jego nie kupię takiej całej do wypicia. Cik. Mochi chyba, nie wiem jak oni się nazywają, napiszcie, jeżeli znacie w komentarzach. Kuleczki deserowe nadziewane pastą z fasoli. Co nam zdziwione byłam właśnie. Co to jest? Tak to <laughs> wygląda w takich jednorazowych papierkach. Nie wiem, to miało być chyba okrągłe, ale ono czemuś już nie jest okrągłe. <laughs> Okej. Próbujemy to. Co mogę powiedzieć? To jest takie i nie słodkie, ale dobre. Ale tak coś by drugi raz nie kupiłam sobie. Nie wiem. Jakichś emocji wow nie było.
Nie czuć fasoli tak troszeczkę. Nie wiem, mi się nie za bardzo zapowiadało i podobało. Ostatnie na dzisiaj taki batonik. Milk czekolada pistacjowa. Ja bardzo lubię te batoniki, ale z pistacją pierwszy raz widziałam. Mamy ten batonik. Próbujemy. Tak to wygląda. Taki batonik z całymi orzeszkami pistacji. Dobre jest, nie bardzo słodkie akurat. Super. A wy byliście na kanale Quality Quest. Dzisiaj próbowaliśmy niezwykłe smaki różnych produkcji. Napiszcie w komentarzu, pamiętamy łapkę w górę, zaobserwować, jeżeli jeszcze nie oglądasz za nami i pamiętaj. Pamiętaj. A ja Olga i do zobaczenia w następnych filmikach.